Kierownictwo Sojuszu powiedziało wyraźnie, że mnie nie potrzebuje. Wybrałem to rozwiązanie, bo uważałem, że to rozwiązanie jest najlepsze. Kandydowania z Platformy Obywatelskiej. Ta propozycja nie była propozycją warunkowaną czymkolwiek. Nie żądano ode mnie ani zmiany poglądów, ani zmiany przekonań. Nie żądano.
Do Senatu z ramienia Platformy nie będzie kandydował pan Jerzy Wcisła i pan zajmie jego miejsce?
To znaczy, ja nie zajmuję jego miejsca, natomiast kandydat do Senatu może być tylko jeden oczywiście. Miałem pełną świadomość tego, że moja decyzja wzbudzi wielkie kontrowersje, żal, pretensje, krytykę, również wśród moich najbliższych. Kończy się pewien bardzo ważny etap. Ja byłem, no Państwo chyba sami to odczuwaliście, byłem utożsamiany z lewicą, lewicowością w Elblągu przez wiele, wiele lat. Dzisiaj doszedłem do wniosku, że moje podejrzenia i obawy co do lewicowości Sojuszu Lewicy Demokratycznej w tym kształcie niestety są bardzo mocno uzasadnione.